Mm. Hop, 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 hop. Ehm. Właśnie nie. Tak. Mm. Nie skomentuję tego wydarzenia. Co ci się zaś dzieje? Kurde. Idziemy, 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 idziemy. Pokonamy skałę. Jesteśmy silniejsi niż skała, twardsi niż skała. Bądź jak skała. Silniejszy niż skała. Co ja pierdzielę? Pam, pam, pam. O rany, jakie to nudne. Co ty robisz? Można wejść. Tutaj będzie nas... Wow, czasami atakował ten orzeł. Wow! Ty anakondo, czy tam grzechotniku wredny. No. Dobra, miniaturka anakondy. <laughs> e, to są, mogą być miniaturki anakondy, nie? O Jezu, no. Wspinaj się, wspinaj. No, już jest całkiem wysoko. Ale jest konik, widać konika. Urej. O. I... Wow! No i to jest właśnie ten wredny orzeł, co mnie kurde będzie dziobać czasami. Wow! Cieszę się, że chociaż raz zapisałem we właściwym momencie.
I znowu w dupie cię mam. Se będziesz kurde grzechotką grzechotać. Grzechotka. No ja podczas tej spinaczki będę gadał w ogóle bez sensu, bo jak nie ma żadnej akcji, nic się nie dzieje, to ja po prostu nie wiem. Myślę o czymś innym i robię coś innego. A co robię, to ruszam myszką i ciągle klikam spację, nie? Oprócz tego momentu, bo nie wiem, co teraz mam zrobić. Aha, już wiem. Wow, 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 wow. Hmm. To był chyba jeden z momentów tych takich trudniejszych w grze. Znaczy w tym, w tej wspinaczce. Pamiętam, że są dwie drogi. Jedna jest droga, dru-, jedna jest dobra, druga jest zła. Ja raz wybrałem tą złą i się znowu zawiesiłem, zawiesiłem chyba na miesiąc. O, świetnie. I teraz właśnie jest problem, bo ja nie pamiętam, która była dobra. Ech. Wiem, że trzeba było... A w sumie to nic nie wiem. Hmm. No dobra. Hmm. I wiem, że nic nie wiem. Niby to jest... Niby wychodzi, że mam iść tam, ale chyba to jest ta zła droga. No. No ale innej nie widzę. Chwilę, zapiszę sobie tutaj.
Bo tędy. Wow! Noż ty wredny pierzasty. Tak, to jest ta dobra droga, skoro mnie orzeł atakuje. Właśnie tamta droga była zła. O, anakonda. I jakieś dziwne wino. Ale w każdym razie uleczyło mi zdrowie. A teraz to ja już nie wiem, co mam robić znowu. And again, I don't know what I should. Hmm, chyba tak, moment. Boże. Kurde, no nie wiem, co mam gadać, no. Tu się nic nie dzieje, oprócz tego, że ciągle wspina się na jakieś kolejne półki, łapie się jakichś starych pniaków, podciąga się. Po prostu kompletnie nie wiem, no ale coś się dzieje teraz, gdzieś wszedłem na górę. Gdzieś żem wszedł i nie wiem, gdzie żem wszedł. Aha. W każdym bądź razie droga jest w górę, no więc jeśli coś idzie w górę, to tam mam iść. Dobra, zapiszę sobie. Poznając życie, to gdzieś dednę, spadnę i znowu zapomnę drogi, a tego bym nie chciał. Mm, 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 mm. Pam. Tędy. O. No teraz już na serio jesteśmy wysoko. Nawet widać kwadraty na wodzie. Łoż ty wredny! Już zapomniałem, który przycisk to jest schylenie się. To był kontrol, nie? No to czemu żeś się nie schylił, debilu? Dobra, w sumie to jeszcze żyję. Czy mi się wydaje, że, ty, że ja tu spadnę? Jakoś mam złe przeczucie.
No. Przynajmniej raz się myliłem. Na moje szczęście. Okej, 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 szybciej, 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 człowieku. Ja tutaj normalnie w stu odcinkach się nie zmieszczę, jak ty tak będziesz właził na tę skałę. Ciekawe, czy skoczy, czy ja muszę używać tego. O, nie muszę. Fajnie. O Jezus Maria, jakie to nudne. Nie wiem, noż. Kurde, masz szczęście, że nie mam żadnej broni. To będzie chyba najnudniejszy odcinek w całej tej sesji zagrajmy. Jeszcze kurde grzechotnik, czy tam mini anakonda. Myślisz, że jesteś sprytny? Rany. O, to chodzimy już do końca na szczęście. Tak, tu jest gniazdo, tu jest gniazdo. Szybko pióro weźmiemy. No, no patrz go. No. Weź sobie pióro jedno, idziemy z powrotem. Oj, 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 oj. I tak. Teraz gra wymaga, żebym schodził z powrotem na dół, ale to by mi zajął po prostu kolejny ten. Więc... Jest taki bug. W sumie nie wiem, jak on działa i nie wiem, czy teraz zadziała, że trzeba skoczyć. Przy odrobinie szczęścia przeżyję to. Ale jednak nie przeżyłem, ale jest... Jest takie miejsce, że przeżyję. Nie wiem, jak ja to robię. Że przeżyłem skok. Dobra, spróbuję jeszcze raz. O właśnie. Przeżyłem. Właściwie nie wiem, na czym polega ten bug. Jedyne co robię, to ruszam myszką i wciskam A i D, czyli skręcanie w boki. Więc może na tym to polega. Nie wiem, w każdym bądź razie jest to na serio ekspresowy ten. Ekspresowe zejście w dół. Oczywiście niektórzy mogą się tam bawić w schodzenie w dół, ale jako że ja, no cóż, mam dość ograniczony czas, to nie będę przecież się bawił w schodzenie. Myślę, że większości z was też nie będzie się chciało schodzić, więc też to mogą użyć ten bug. No ale teraz wracamy spoko- z powrotem do tej spokojnej wody, czy jak mu tam było.
Jupi motherfucker. Wow, wow, wow. Dobra, bo konia zamęczę, no. Już mi się tutaj ten koń przechyla w jedną, drugą stronę, więc niech se dychnie. Dychnij się, dobra. I biegnij dalej. No i jesteśmy z powrotem. Elo, elo. Gdzie jest ten idiota? No, patrz. Dziś, przez dziesięć minut nie można go zostawić.
Oh no!
Uuu.
Hello, boy.
Ciul w ryj. Okej. Epizod skończony. Ale tak mówiłem, skończę. Chciałem skończyć ten epizod, ale skończył się ten epizod, więc tak jak mówiłem, też kończę, więc nara.
Darkness is all around me. The light that has led me has deserted me. Did it ever exist? I'm on the kidnapper's trail.
Okej, siema znowu. Nagrywam znowu. Nie wiem, czy was pocieszę, czy zmartwię. Zostało chyba cz-, zostały chyba cztery epizody do końca gry. Możecie się zacząć cieszyć. Przestaniecie mnie słuchać w końcu i mego pierdzielenia. No ale nie, dobra. Teraz gramy Rayem nareszcie. Ray rządzi. Tylko co my teraz mamy robić? Nie mam pojęcia. Eee. Chyba dojść do tej farmy, ale... Eee.